Jeśli dopiero zaczynasz przygodę z marketingiem internetowym, to ilość nowej wiedzy może przytłoczyć. Content marketing, mailing, S E O, afiliacja, P P C, konwersje, prowizje i aktualizacje Google. Może od tego rozboleć głowa. Mam dla Ciebie trzy alternatywne ścieżki, dzięki którym nauczysz się marketingu online i przyspieszysz swoją karierę. Po pierwsze, zatrudnij się w agencji marketingowej. Będziesz się uczyć od osób z większym doświadczeniem. Otrzymasz również dostęp do niezbędnych narzędzi, szkoleń i kursów. Zaczniesz pracę nad stronami klientów i oczywiście zaczniesz zarabiać. Po drugie, zacznij łapać zlecenia w sieci. Rób proste strony, twórz treści i zajmij się ich podstawową optymalizacją pod wyszukiwarki. To da Ci dodatkowy zarobek oraz umiejętności, które będziesz mógł zainwestować we własne projekty. Zobaczysz też, jak wygląda praca na własny rachunek. Po trzecie, stwórz pierwszą własną stronę internetową. Zacznij pozyskiwać do niej ruch. Zrób S E O, zbuduj kanały social media, załóż narzędzia Google Analytics oraz Google Search Console. Stwórz prosty newsletter. Niech to będzie Twój poligon doświadczalny, na którym będziesz testować różne strategie marketingowe. Dzięki tym sposobom uzyskasz pierwsze zarobki i przyspieszysz swój rozwój. Po więcej porad tego typu obserwuj ten profil.